Cześć, siemanko. E, Dzisiaj zaczniemy z takiej oto perspektywy. Przejdziemy się krótko dzisiaj po działce. E, Powiem, jakie mam plany, co jest na razie zrobione, co nie. E, Dobra, zaczynajmy. Jak widzicie, tu jest przód działki. Jest na razie w sumie tylko tak troszkę podrównane. Oczywiście na przestrzeni lat będę tutaj pewnie równał cały teren, ale na obecną chwilę nie mam na to środków, więc, więc tylko wyrównałem tyle, ile mogłem. Trawa sama sobie niech urośnie. Tyle, żebym mógł jechać sobie spokojnie kosiarką i ładnie to skosić. Więc tutaj mamy studzienkę od wody, tam oczyszczalnię. Kiedyś to będzie jakoś fajnie zagospodarowane, na razie musi być jak jest. Z przodu będzie na razie sama trawka, w przyszłości może coś wymyślimy innego. Tutaj mamy taki pasek ziemi, jeszcze trawa też nie zdążyła urosnąć. Mianowicie idzie tutaj odprowadzenie wody do rozsączalni. I w tym miejscu chcę zrobić taki nieduży skalniaczek, na razie klombik jakiś. W przyszłości pewnie będzie tutaj wszystko zabudowane i będzie to wkomponowane ładnie w całą działkę. Mamy tutaj katalpę, jak widzicie puszczę już jakieś tam pączki. Będzie prowadzona y, jeden pień się rozgałęził na dwa i myślę, że tak zostawię. Jest tak i tak ona taka dosyć krzywa. No ale teraz już będę ją formował. Tu miała chyba ze dwie gałązki, to je obciąłem na jesień. Tutaj jak widzieliście w shortach jest taki właśnie skalniaczek, magnolie, jakieś tam różaneczniki, tulipany, juki. Wrzucam shorty z tego względu po prostu, że nie mam czasu na obrabianie filmów, a zaopatrzyłem się już w trochę lepszy program do obrabiania filmów. Chciałem temu poświęcić więcej czasu, żeby te filmy również wychodziły lepsze jakościowo, ale jest kiepsko u mnie z czasem na obróbkę, więc postaram się wrzucać trochę więcej materiałów. Shorty będą takim dopełnieniem, ale mam nadzieję, że chociaż jeden film w tygodniu się pokaże. Postaram się wygospodarować tyle czasu, żeby ten film dla Was obrobić, ale zobaczymy, jak to będzie. Mamy tutaj juki, w tamtym roku je sadziłem. Widzę, że sobie dają radę, nie uschły. Znaczy wiadomo, tutaj liście są troszkę w gorszej kondycji, ale środki ładnie ruszyły. Tutaj również juka jest dosyć twarda, tak mi się wydaje, więc sobie w tym roku pewnie troszkę odchoruję. Trochę wypuści liści, a na następny pewnie już będzie wszystko dobrze. Również te magnolie, które tu są, one również są w kiepskim stanie, jak widzicie, porostów trochę mają i tak dalej. Były po prostu na niedożywionej ziemi, glebie, która była dosyć jałowa, ale w tym roku mam nadzieję, że się przyjmie, troszkę dam jej nawozu, również innym roślinom, a na następny rok je przytniemy i Wtedy chyba pokażą to, co potrafią. Tutaj widzicie różanecznik również jest strasznie blade liście ma w porównaniu do tamtego, ale też mam nadzieję, że z biegiem czasu te liście zrobią się ciemniejsze jak w tamtym i wtedy również kwiaty, które będzie wypuszczał, będą również lepsze, więcej ich będzie, będą w lepszej kondycji i będzie się to wszystko fajnie prezentowało. Przejdźmy sobie teraz do tyłu działki. Przepraszam z góry za głos, ale jestem alergikiem, więc trochę teraz pyli. Tak jak pokazywałem Wam w poprzednim filmie, tuje ile przyrosły. W tym roku nie będą obcinane, prawdopodobnie poczekam, aż wszystkie dorosną na wysokość dwóch metrów i wtedy będę je ciął, albo chociaż na wysokość ogrodzenia jakieś półtora metra i wtedy będę je równał. Dopiero jak osiągną wszystkie równą wysokość, to będę je stopniowo co roku podnosił jakieś tam dwadzieścia trzydzieści centymetrów, żeby były w miarę gęste. Chciałem również te krzaki z tyłu, z przodu mojej działki, z tego względu, żeby nie zabierały za bardzo słońca, no i nie chciałem, żeby takie wielkie drzewa tutaj rosły. W przyszłości oczywiście będzie to jakoś wycięte, rów również będzie doprowadzony do, do jakiegoś tam stanu, żeby wyglądał w miarę przyzwoicie, ale na razie musi to być tak, jak jest. Jak widzicie, tuje na tyle znacznie lepiej rosną. Naprawdę ten egzemplarz to też jest z czterdzieści centymetrów co najmniej przyrostu. Albo chociażby ten. Na tyle mamy również jednego orzecha. Taki nieduży, żeby po prostu był. Może kiedyś go zetnę, bo jest bardzo dużo liści z niego. E, tutaj mam warzywniaczek. Mamy tutaj cebulkę, już zaczęła trochę rosnąć. E, tam jest jeden rządek dosłownie czosnku, jeszcze go nie widać. Tutaj mamy pietruszkę i marchewkę. Jeszcze też nie widzę, żeby wschodziła, ale to trzeba dać im czasu. Tutaj mamy rzodkieweczkę, zaczęła bardzo ładnie rosnąć. No i zaczął wschodzić również koperek. Tam jest reszta niezagospodarowana, jeszcze coś będzie. Tutaj mamy szczaw na zupę szczawiową. Dwa rządki. W tylnym rządku jeszcze będzie jeden rząd szczypiorku. I prawdopodobnie tu na ogrodzeniu, nie wiem, na długości jakieś trzech metrów, może czterech, zobaczymy, jak mi będzie się chciało tu przekopać. Będą ogórki, które będą wchodziły na ogrodzenie, żeby po prostu nie zajmowały mi powierzchni na ziemi. No i również mamy tutaj maliny. Jak widzicie, trochę ich już jest. Troszkę wypielone, ale znowu zaczęło przerastać jakieś tam chwasty, trawy i tak dalej. Są oddzielone taką barierą, tam trzydzieści centymetrów gdzieś w głąb, dwadzieścia jest wkopana. Nie wiem, czy to wystarczy.
Zobaczymy z czasem. Tutaj deska, troszkę muszę podsypać lepszej ziemi. Będę miał właśnie takiej fajnej, przekompostowanej, więc sobie tutaj wypielę jeszcze raz, wyrównam tutaj do desek, wszystko na równo, więc też będą te maliny bardziej odżywione. Zobaczymy, jak w tym roku będzie ze zbiorami. W tamtym roku mi się trochę nie chciało zbierać, ale w tym roku mam nadzieję porobić jakichś soków czy innych takich przetworów. Jak widzicie, tutaj jest już przekopane. Będą tu prawdopodobnie pomidory i papryka. Możliwe, że jeszcze pociągnę to kawałek w tą i tutaj będą rosły. Nie mam zadaszenia żadnego, żadnej folii na nie ani nic, więc pod chmurką zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tutaj jest, odbiera, pobierałem trochę ziemi, musiałem tam z przodu wyrównać. I w tym miejscu będą rosły sobie cukinie. Też parę krzaków, zobaczymy. A na tej kupce, co tu widzicie, będę ją musiał trochę skosić kosą spalinową, górę lekko podrównać. W tym roku będzie rosła na niej dynia. Zobaczymy po prostu, jak to wygląda. Zawsze będzie się inaczej prezentowało. Nie wiem, czy lepiej, ale inaczej niż taka trawa. Muszę również tutaj zrobić porządek z deskami, powybijać gwoździe i tak dalej, bo jest tego tu trochę. Część już posegregowałem i tak dalej, ale no to trzeba jeszcze raz poprzebierać. Dla tych, co nie wiem, czy widzieli, czy nie widzieli, robię również sobie klatkę dla królików. Jest już mniej więcej zrobiona. Cały stelaż, drzwiczki będą takie, środek będzie siateczka, ale to jeszcze troszkę zejdzie, bo robię to po godzinach. Jak mam jakąś tam chwilę, to zawsze jakąś tam ramkę sobie zbiję, skręcę i tyle jest na dwóch bloczkach usadowione. Wysoka jest około na dwa metry, szeroka metr siedemdziesiąt i prawdopodobnie, jeżeli to by była samica jakaś z młodymi, to będzie cała klatka dla niej, chociaż i tak będzie za duża, ale niech ma. A jak będzie to pojedynczy królik, to po prostu tutaj e, będzie przedzielony na pół, będzie miała i tak kawałek, kawałek tego wybiegu. Wszędzie mam taką fajną trawę, mleczy sporo, więc, więc będą miały co jeść. No zobaczcie tutaj, jaki piękny mlecz. Chociażby. No przecież to jest na parę dni jedzenia ma tych mleczy u mnie, co tu jest. Krwawnik, jeżeli dobrze wiem. Zobaczcie, tutaj również koniczyny mam sporo, yy, więc tak to wygląda. No i zakończymy znowu na ogródku, bo już nie wiem, co wam tutaj w sumie mówić. To jest taki główny film, od którego mam zamiar co tydzień wrzucać z jakiejś tam części prac. Yy, może nawet z tygodnia po prostu nagram parę yy, krótkich filmów, zmontuję to i mam nadzieję, że gdzieś w sobotę yy, uda mi się go wrzucić.
I tak, shorty oczywiście będą e, częściej, tak jak powtarzałem. Mam nadzieję przynajmniej raz w tygodniu wrzucić jakiś e, film. E, chciałbym, żeby to była sobota. E, nazbieram sobie materiału z całego tygodnia, możliwe, jak będę miał chwilę, e, i posklejam to wszystko, żeby jakoś tam sensownie to brzmiało, żeby nie było za dużo przerw, żeby to była skompresowana treść, żeby was nie zanudzać, e, tylko jakieś wybierać po prostu jak najciekawsze, powiedzmy, dla tego co robię oczywiście, e, rzeczy. I taki ośmio-dziewięciominutowy film raz w tygodniu mam nadzieję wr-, e, wrzucić. Zobaczymy, jak będzie czegoś więcej, będą może dochodziły, e, częściej filmy, ale nie obiecuję, ponieważ mam troszkę naprawdę roboty, więc zobaczymy. Dobra, to by było na tyle. E, trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i jakiś komentarz. Trzymajcie się, cześć.